Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Plan na sekcję piłki ręcznej we Wrocławiu jest jasno sprecyzowany. A Z S A W F chce wychowywać kolejne pokolenia szczypiornistek i szczypiornistów. Drużynę w Superlidze Piłkarzy Ręcznych mamy jako Śląsk. Czekamy na odrodzenie teamu piłkarek ręcznych. To ma się odbyć jednak w oparciu o zawodniczki z naszego regionu. Czy się uda? Działacze są pewni swego. Coraz więcej dzieci i młodzieży trenuje pod szyldem klubu, więc zdaje się, że obrany kierunek jest prawidłowym. Co ważne, w barwach A Z S u można występować od najmłodszych klas szkoły podstawowej po seniorów, co też jest bardzo istotne. Często brakuje w klubach łagodnego przejścia pomiędzy poszczególnymi kategoriami wiekowymi. Już po wycofaniu A Z S u A W F-u Wrocław z najwyższej klasy rozgrywkowej profesor Andrzej Rokita, który wchodzi w skład zarządu klubu, mówił, że jest plan na odbudowę sekcji od dołu. Warto odwiedzać profil sekcji na Facebooku. Tam można znaleźć wszystkie szczegóły dotyczące poszczególnych grup. Sporym zainteresowaniem cieszą się grupy najmłodsze, od pierwszej klasy do trzeciej szkoły podstawowej oraz od czwartej do szóstej szkoły podstawowej i gimnazjum. Sporym atutem oczywiście są obiekty akademii i wykwalifikowana kadra szkoleniowa. Początkowo oczywiście liczy się dobra zabawa, później, gdy już dzieci zarażą się szczypiorniakiem, zabawa może przerodzić się w profesjonalną karierę.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.